Hej, witam was bardzo serdecznie na kanale Fire One, a dziś mamy kolejny odcinek z serii challenge'ów i dziś challenge odbędzie się w grze Brawl Stars. I challenge będzie polegał na tym, żebym jako tylko El Primo pokonał wielkiego bossa e, z trzema innymi graczami, więc bardzo serdecznie zapraszam was do oglądania. Jeśli challenge wam się spodoba, e, to fajnie by było, jeśli byście zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje. I fajnie było, jeśli jest tutaj ktoś nowy, żeby strzelił subika z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych produkcjach, żeby był na bieżąco z najnowszymi filmami, co naprawdę polecam. Z różnych serii Brawl Stars, Challenge, Minecraft, Roblox, co naprawdę polecam. I pamiętajcie o zaglądnięciu w opis, bo tam są linki, jest link do serwera na Discordzie, gdzie jesteś na bieżąco z kanałem, co naprawdę polecam. Yy, I macie też tam inne linki, link do mojego Instagrama, do moich gier na Robloxie, do mojego Robloxa. Yy, możecie też dołączyć do mojego klubu Brawl Stars, co bardzo polecam. Yy, no. Więc nie przedłużając, myślę, że, mo że możemy rozpoczynać challenge. I mam nadzieję jeszcze raz, że on się spodoba i tak jak mówię, zapraszam was do oglądania. To dzisiaj oczywiście taki challenge'ik fajny. Czy El Primo może pokonać wielkiego bossa? Oczywiście z trzema graczami, nie tylko sam El Primo, jak dobrze wiemy. Też oczywiście będą trzej gracze, jak widzimy. Jestem ciekaw, ile max mi się tutaj wytrzymać jako El Primo też. Więc naprawdę będzie to ciężkie wyzwanie, powiem wam szczerze, ale myślę, że, ale myślę, że podołam właśnie temu wyzwaniu. Czekajcie, może do tego bossa jakoś podejdę. Dobra. On zaraz użyje pewnie swoich rakiet, ta. Już nawet teraz używa, dobra, to jest zły znak, słuchajcie. Nie ucieknę, o nie. Chyba, dobra, uciekłem jednak, udało się trochę ten. Super, teraz tutaj widzę, że yy, ktoś się zrespił, więc całkiem spoks. Tutaj boss używa rakiet. O dobra, i kombosa teraz, strzelam swego. Mhm. Dobra, widzę, że nawet, nawet, słuchajcie, już trochę procent zabrane ma e, ten boss. Zostało mu siedemdziesiąt parę procent, więc nie jest tak źle. O nie, zaraz zginę. On pewnie zaraz jeszcze użyje swoich rakiet, słuchajcie. O ja cię nie, jeszcze jest tutaj ten z blasterem, gościu. Przecież on jest taki wkurzający, powiem wam szczerze, że to szok. Dobra, udało się jakoś, dobra. Dobra, jeszcze żyje, słuchajcie, i nawet dobrze idzie, o dziwo. Więc nie jest tak źle, mamy dopiero dwudziestą, drugą, znaczy drugą minutę challenge'a. Więc naprawdę powiem wam, nie jest tak źle. I kombos oczywiście, dobra. O nie, niestety zginąłem, słuchajcie. Ale dobra, boss ma jeszcze pięćdziesiąt jeden procent życia, więc naprawdę nie jest tak źle. Dobra, e, oczywiście z tego co widzimy, powrót mam za dziesięć sekund. Więc naprawdę kozacko. Liczę na to, że wygram. E, no, naprawdę. Liczę na to, że pokonam tego bossa wielkiego.
Dobra, tutaj tak, cyk, cyk, cyk. Dobra, i teraz rakiety oczywiście on wystrzeliwa, a używam kombosa, więc dobrze nawet. Słuchajcie, nie jest tak źle. O nie, te jego sługusy idą, więc jest trochę gorzej. Ale dobra, on widzę, że wystrzeliwuje znowu swoje rakiety. Więc dobra, tutaj, o nie, zaraz, o kurde. Coś czuję, że kiepsko teraz to widzę. On wystrzeliwuje jeszcze te swoje rakiety. No i znowu, kurde, oberwałem od niego. Ale dobra, on ma jeszcze trzydzieści pięć procent życia. Więc myślę, że jakoś to ujdzie. Myślę, że naprawdę wygram to. I że uda się. Mam właśnie taką nadzieję, słuchajcie. Najgorzej jest z tymi jego rakietami albo z tymi subusami, e, którzy mają te pistolety, bo ci z pięściami to nie są w sumie aż tacy groźni, ale najgorsi są właśnie tymi, e, ci z pistoletami, według mnie. Ci z pięściami to są tacy... No nie są po prostu groźni, powiem tylko tyle. Według mojej oceny oczywiście. Dobra, on znowu swoje rakiety wystrzeliwuje. A tutaj widzę jak e, jego pomocnika. O nie, kurde, i znowu odeszłem, ale dobra. Ma jeszcze osiemnaście procent. O kurde, ej nie. O jacie. O jacie, jacie. dziesięć sekund, dziewięć, osiem. O jacie, mam nadzieję, że, on, że ten gościu przetrwa. O kurde, a gdzie jest inny gracz? Ja powracam, widzę za sekundę. Dobra, już tak jak widzimy jestem. Więc Fox. Dobra, jakoś to idzie, słuchajcie. Oj, boss znowu swoje rakiety wystrzeliwuje. Dobra, i kombos oczywiście. O nie, kurde. Dobra, jakoś jeszcze jestem, słuchajcie, żyję jeszcze jakoś, jeszcze nie jestem na stratach żadnych. O nie, ej, zaraz możemy to przegrać. Chyba tak czuję, bo członek drużyny, ale czy dwa i czy jeden tylko? Bo ja nie wiem, ilu zostało pokonanych, słuchajcie. Czy ja teraz nie powinienem uciekać? A nie, dobra, jeszcze jeden członek drużyny jest z tego, co widzę. Więc słuchajcie, nie jest tak źle. Dobra, o nie, trochę muszę uciec jednak, bo on ma tutaj pomocnika, słuchajcie. O jacie, jeszcze cztery procent, boss ma życia. jeden procent. I widzicie, wspólnie z dwoma graczami udało nam się zniszczyć bossa. Więc całkiem, całkiem uważam. No spoko, El Primo jest nawet kozakiem, może mogę, mogę tak to nazwać. Nie wiem, jak wy to uważacie, możecie napisać w komentarzach, jak to, jak to według waszej oceny to jest. Według mnie no całkiem dobrze poszło, pierwsza bitwa. Ale dzisiaj challenge głównie się odbywa na tym, że musimy głównie El Primo walczyć z bossem. Taki challenge sobie dzisiaj wymyśliłem, więc no tak musi być. No niestety, <laughs> słuchajcie, no ale myślę, że jakoś to podołamy, jakoś da radę. Wszystko na spokojnie. Tutaj dobrze nawet idzie, uważam, więc nie jest tak źle, no. O, boss znowu będzie swoje rakiety wystrzeliwał i no, zginąłem niestety.
Mogłem jednak e, trochę się schronić przed e, jego rakietami i wtedy go zaatakować albo od tyłu w sumie. Bo jego rakiety zawsze atakują od przodu, więc ja mogłem w sumie od tyłu spróbować, tak jak e, w poprzedniej walce to zrobiłem. I kto w ogóle nie oglądał wczorajszego odcinka, e, znaczy ciekawostki z Minecrafta e, na temat komend, to polecam zajrzeć do karty, bo tam znajdziecie oczywiście odcinek, a więc naprawdę warto, po prostu polecam obejrzeć. I kto nie oglądał też challenge'a z Minecrafta, e, to też polecam zajrzeć do karty, bo naprawdę warto. No. Ej, dobra, zaraz zdobędę kombosa. Super. To trochę użyję na tym bocie kobo, kombosa mojego. O, ku-, o nie, no kurde. Skubany. Ej, dobra, bo on użył tego swojego, teraz widzę, że ma jeszcze jednego kombosa, więc jest trochę źle. Powiem szczerze, dobra, tylko jeden członek drużyny z tego co widzę jest pokonany. No i zginę. Dobra, jeszcze kombosa przed śmiercią użyję, słuchajcie. Dobra, tutaj widzę, że jeden członek drużyny przetrwał, nie wiem co niestety stało się dru- z drugim, ale chyba zginął, słuchajcie. Więc no trochę słabo. No dobra, ale... O dobra, jeden tutaj powraca, widzę. I jest to jakiś gracz z zadymiarzem Rico, więc całkiem spoks. Uważam, że ten zadymiarz, że ten zadymiarz akurat nam się bardzo przyda. No, w sumie, powiem wam szczerze. To jest jeden z takich zadymiarzy, którzy są potrzebni, na przykład Rico albo e, Colt. To są naprawdę tacy bardzo potrzebni według mnie przynajmniej. Dobra, ten swoje rakiety znowu używa, więc no jest słabo. O ja cię, nie. Coś słabo, słuchajcie, to widzę. O dobra, udało mi się trochę skryć przed jego rakietami. Dobra. O nie, kurde, ci z blasterami tutaj jeszcze są, słuchajcie. Dobra, użyłem jeszcze kombosa przed śmiercią, więc nie jest tak źle. Widzę, że on ma pięćdziesiąt trzy procent, mam nadzieję, że jakoś to wygramy znowu. Że znowu nam jakoś to e, dobrze posłuży i znowu uda się to zwyciężyć tak pięknie jak za pierwszym razem. Bo, bo to bardzo fajnie, uważam. No, bardzo ciekawie by było. No. I tak jak mówię, jeśli jeszcze nie oglądasz żadnych odcinków na kanale albo nie wiesz, co się dzieje w różnych seriach, to naprawdę polecam właśnie już teraz kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych produkcjach i żeby wiedzieć, kiedy wychodzą najnowsze challenge i różne odcinki z serii Brawl Stars, Minecrafta, e, Robloxa, Mobile Legends Bang Bang i nowego N G. I, o, i oczywiście W S I A, bo naprawdę warto, powiem wam. Bo wtedy, tak jak mówię, jesteście na bieżąco z kanałem i wiecie, kiedy wychodzą najnowsze odcinki i możecie jako pierwsi dostawać właśnie powiadomienia o najnowszych odcinkach, że będziecie wiedzieli już od razu, e, że odcinek wyszedł. No. Więc naprawdę polecam subować kanał jeszcze teraz. Naprawdę warto. A, ja go t-, tak nie dosięgnę, dobra.
O dobra, mam kombosa, super. Bomba, na to liczyłem w sumie, powiem wam szczerze. O nie, kurde. To był zły pomysł, słuchajcie, żeby prosto na niego iść w sumie. Ale ma jeszcze trzydzieści jeden procent życia, więc nie jest tak źle. Może nam się znowu uda właśnie wygrać to. Byłoby bardzo super, uważam. No. Dobra, ja za pięć sekund z tego co widzę mam powrót. trzy, dwa, jeden. No. Ja oczywiście powracam, dobra. To ja może pomogę te, tego z blasterami w sumie, dobra, już ten z blasterami został, z blasterem został zniszczony, więc nie jest tak źle. Dobra, tutaj widzę wielkiego robota. O kurna. O nie, on ma, tutaj jest jeszcze jeden z tymi blasterami, słuchajcie. O nie, i znowu wystrzeliwuje swoje rakiety. O ja cię nie. Ci z bla- albo ci szybcy są też czasem, powiem wam szczerze, denerwujący. Albo ci z blasterami na przykład. Oni są najbardziej według mnie irytujący. Jeśli mam być szczery. Dobra, i mam pięknego kombosa. Więc całkiem spoks. Kurde, no i zginąłem, ale to przez jego sługusów, słuchajcie, bo to oni widać mnie tutaj dobili. O ja cię nie. O nie. Ile on ma mało, jak on ma mało życia, słuchajcie. Nie! Trudny, też nie ma się co dziwić. Ale kurde. A już było tak blisko, słuchajcie. Już było tylko naprawdę. No już było tak blisko i tak naprawdę było kozacko, myślałem już, że to wygramy. W ogóle, kto nie zauważył, to w ogóle w Brawl Stars zmieniła się teraz tutaj grafika menu głównego. Jest taka przyciemniona trochę bardziej. Ja właśnie to zauważyłem, nie wiem, jeśli ktoś to zauważył, to fajnie nawet. Spoks. Bo ja właśnie to ostatnio zauważyłem, że od paru dni jest taka bardziej przyciemniona grafika i naprawdę powiem wam szczerze, że to spoko wygląda według mnie. Tak bardziej dodaje klimatu. I naprawdę fajnie to wygląda po prostu. Dobra, tutaj bot już wykorzystał jednego ze swoich kombosów. Więc do... O nie, znowu będzie strzelał rakietami, dobra. Aha, super. I tutaj znowu możemy go ten nawalić, no zaraz... O, i znowu użyje rakiet swoich. Dobra, więc gites. No, a czemu ona... A czemu on stoi w ogóle, ten gościu? Słuchajcie. Czemu on w ogóle stał? Ja się pytam. My tutaj go nawalamy, a on se stał w ogóle, ten typek. Ujacie, ej, ktoś tutaj ma Broka, super. O, widzę, że Man, Mansur ma blok, Broka z takich zadymiarzy, którzy są naprawdę potrzebni, uważam. Znaczy nie Brok, co ja pierniczę. E, nie Brok, tylko Franka Mansur ma. Więc naprawdę spoks. Szczerze powiem wam, chciałbym zdobyć Franka. Bardzo się staram, tylko nie wiem właśnie, jak go tam mogę zdobyć. Znaczy powiem wam szczerze, że zdobywam ciągle te skrzynki albo y, te pucharki i próbuję coś tam odblokować, no ale ciężko jest zdobyć tego Franka. W moim przypadku na przykład, nie wiem dlaczego mi jest tak ciężko, no ale po prostu czasem, no tak jak mówię, właśnie ciężko jest zdobyć mi Franka. I staram się cały czas, żeby go jakoś tam zdobyć, po prostu, no bo chciałbym mieć właśnie Franka. Powiem wam szczerze, że według mnie on jest bardzo kozackim zadymiarzem. No.
O nie, członek drużyny został zniszczony. Ale dobra, ja tutaj zniszczyłem też jednego. Dobra, mam jeszcze po trochę życia, słuchajcie. O, o ja ci, ona tam zrobiła respiarkę. Kurde, muszę się szybko tam dostać do tej respiarki. A dobra, i tak już sobie mam uleczone życie, więc bez sensu. Wow. Ale mnie odrzuciło normalnie ten mój kombos, ale spoks, uważam. O, kolejna respiarka, bomba. Pewnie zginę, dobra, no spodziewałem... O nie, kurde, kolejna przegrana. Ej, poważnie, to tylko za pierwszym razem tak się pięknie udało, słuchajcie. O jacie. Za bardzo pochwaliłem chyba e, tego e, El Primo, słuchajcie, za bardzo pochwaliłem tego zadymiarza w sumie. Ale no dobra, nie wiedziałem, że tak ciężko będzie ten wygrać to. Za pierwszym razem było łatwiej, no kurde, nie rozumiem tylko dlaczego, może dlatego, że nie było poziomu trudnego w sumie, chociaż wątpię. No, chociaż cały czas w sumie jest chyba trudny według mnie. No nie wiem, ciężko to ocenić, powiem wam. No naprawdę, ale powiem wam, że no staram się to jak najbardziej, żeby zwyciężyć to i w ogóle. E, I w ogóle pamiętajcie też, e, jeszcze raz przypomnę o zajrzeniu w opis, bo tam pamiętajcie o serwerze na Discordzie, jest tam właśnie link, znajdziecie do mojego serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, co naprawdę właśnie polecam. No, bo dzięki temu nie przegapicie żadnego, no po prostu niczego i będziecie na bieżąco i wiecie. Tam będziecie poinformowani o różnych najświeższych newsach, co naprawdę właśnie polecam. No, więc naprawdę warto. Dobra, ja tutaj tego e, gościa zniszczę. O nie, znowu rakiet używa, kurde. Dobra. Tutaj cyk, cyk, cyk. O ja ci, ale go nawalamy z tym typkiem. On od przodu, ja od tyłu w ogóle. O ja ci, o ty. Teraz oberwiesz moim kombosem. No i zginę. Ja spodziewałem się, że zginę z tego powodu, że miałem już w sumie mało... Ej, jak to? A nie, dobra, bo tamten też zginął, e, ten gościu, ten, to był chyba Leo, ta. On chyba też zginął, kurde. O ja cię, nie. Ale słabo. I naprawdę, ja spodziewałem się, że jakoś to się uda. W ogóle możecie naprawdę teraz zagrać w to wydarzenie, polecam. Tak jak mówię, wydarzenie jest teraz dostępne, ono jest jeszcze, ono się kończy tam za chyba trzy dni z tego co wiem, więc naprawdę polecam zagrać w to wydarzenie, bo naprawdę warto. No. Fajne wydarzenie, naprawdę. Możecie też sami spróbować swoich sił. Dobra, ten znowu używa rakiet. Hmm. Muszę teraz patrzeć, czy w ogóle kto umrze z nasz z pierwszym, błagam, żeby nie ja. Chociaż dziwnym trafem myślę, że to będę chyba ja. Ale zobaczymy, słuchajcie, jak to wszystko się ułoży. O nie, używa znowu rakiet.
Dobra, ale widzę, że tutaj e, nasz e, drugi ten e, gracz e, się odrodził, więc całkiem spoks. Dobra, znowu używa rakiet. Tutaj nie powinienem oberwać. Dobra, tutaj gites. A, będzie zno będą znowu rakiety, słuchajcie. Kurde. Muszę do niego trochę jakoś dojść, dobra. O nie, znowu rakiety używa. Dobra, gites jest jakoś, idzie, na razie, idzie. Jakoś to idzie, słuchajcie, o nie. Strzelcy idą. What a gate! Jak mi zlag... Ej, trochę mi zlagowało, chociaż nie było pewnie widać tego znacznika, że nie ma e, neta, ale trochę mi zlagowało, powiem wam szczerze. O nie, kurde. Błagam, żeby ten gość jakoś wygrał, słuchajcie. Widzę, że mamy powrót za cztery sekundy, więc nie jest tak źle. Dobra, za sekundę już jestem gites. Dobra, tutaj jakoś sobie poradzimy, myślę. Fajnie, że jak mam odrodzenie, to nie mogą mnie uderzyć. To jest też spoko, uważam. Dobra, tutaj trzeba to. O nie, on znowu naszą respiarkę chciał. No zniszczył niestety naszą respiarkę, słuchajcie. Więc jest słabo, powiem tylko tyle. Dobra, jeszcze kombosa użyję. No kurde, zabił mnie swoim rakietą, z tymi swoimi pociskami, znaczy się. Znaczy nie wiem, czy to są rakiety, ja to na to po prostu mówię rakiety. Z tego powodu, że tak leczy, co mi normalnie rozwalają. Więc dlatego może mówię rakiety. I tak mi się wydaje może, że to są jakieś małe takie rakietki. Chociaż nie wiem, może to są zwyczajne po prostu pociski, słuchajcie. No. O, super, mam teraz powrót. Na to liczyłem właśnie. Aha. To fajnie, że on takiego kombosa teraz sobie użył. Przyznam. Całkiem spoko. Dobra, kombos przed śmiercią. Dobra. A gdzie jest w ogóle ten drugi gracz, z którym gramy jeszcze? To mnie zastanawia, słuchajcie, bo w ogóle chyba nie widziałem jego odrodzenia. Szczerze mówiąc, nie widziałem, no nie. Właśnie, gdzie on jest, kurde? Bo tutaj była jeszcze ta, która tworzy te respiarki, znaczy Pam to była, no. Jeszcze był ten koleś z zadymiarzem Pam, pamiętam. I go tutaj nigdzie nie ma. Z zadymiarzem tej Pam i właśnie go nigdzie tutaj nie ma, z tego co widzę. Jestem właśnie zaciekawiony, czemu on się nie odrodził. Powiem wam szczerze. To naprawdę mocno zaciekawiony. Czemu go tutaj w ogóle nie ma? Dobra, teraz kombos, boom.
I naprawdę, o nie, kurde, jak ten na hita mnie trafił. O jacie. Ej, ale naprawdę, gdzie jest ten koleś z zadymiarzem Pam? Ja się pytam. Czy nie wiem, czy to był koleś, czy kobieta, no ale tak czy siak, no, był tutaj jakiś gracz z zadymiarzem Pam. Ja się zastanawiam, gdzie on jest, czy on w ogóle żyje. Będą mieli co, jeśli go w ogóle tutaj nie ma, albo no nie wiem, no chociaż powinno być trzech graczy z tego co wiem. Więc powinien w sumie tutaj być. Dobra, jeszcze widzę, trochę mi jakoś idzie. Dobra, teraz kombos. No serio, zmarnowałem tylko mojego kombosa, słuchajcie. O nie, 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 dobra. Jeszcze jakoś mi idzie, słuchajcie, jeszcze jakoś żyję. Będą rakiety. Dobra. Teraz idę pomóc. Tutaj. Ej, jak mi... Ej, naprawdę mi trochę laguje, słuchajcie. Kurde, no i nawet kombosa jeszcze nie użyłem. Serio? O ja cię, kurde. Mam nadzieję, że tym razem się uda to wygrać. Mam wielkie takie nadzieje, słuchajcie, bo to naprawdę byłoby spoko, gdybyśmy tym razem wygrali. By była to już druga wygrana w tym odcinku w sumie. I naprawdę, no po prostu byłoby fajnie, uważam, naprawdę. Ale zaciekawia mnie, gdzie jest ten koleś, e, znaczy ten gracz z zadymiarzem Pam. Naprawdę, no to mnie kurde ciekawi, szczerze mówiąc. Członek drużyny został zniszczony, a to już wiadomo gdzie jest. Zniszczona została pewnie. Dobra, jeszcze kombos, kurde. O nie, dobra, ma dwadzieścia jeden procent. O nie. No nie! Poważnie, kolejna przegrana, słuchajcie. Kolejna przegrana. Dobra, wiecie co? Teraz ostatni raz uważam. Ostatni raz teraz spróbujemy tutaj coś zdziałać. Jeśli się nie uda, no to trudno, słuchajcie. No naprawdę słabo. Jeśli się nie uda, to trudno. Ale teraz ostatni raz. Jeśli się nie uda, to trudno. A jeśli się uda, to naprawdę fajnie by było. No. Dobra, to ostatni raz teraz i powoli będziemy kończyć ten odcinek. Dobra. Tutaj już trochę nabijemy ten, yy, tego robota. O nie, on używa swoich rakiet, dobra. Tutaj cyk, cyk, cyk. O nie, nie mam neta. Poważnie. Serio, teraz dopiero nie mam neta. Jakie to jest irytujące. O nie, i znowu rakiety, a ja mam mało życia jeszcze i ten bot mnie widzi. O nie, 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 nie. Słuchajcie, nie. Nie dam się tak łatwo zniszczyć. O nie. Dobra, mam mało jeszcze życia, ale no kurde, mam nadzieję, że chociaż jakoś tutaj zdziałam coś. Dobra, kombosa użyję.
O, ja ci jeszcze spudłował, ale fart! A, dobra. Jednak zginąłem, słuchajcie. Ale dobra. Szkoda jednak, że no nie, szkoda jednak, że tam spudłowała. Znaczy dobrze, że spudłowała, ale później no szkoda, że jednak nie trafił. A niech to nie fart, dobra. O super, jeszcze tutaj e, arbuzik. Jakiś arbuzik powrócił, super, spoks. Uważam całkiem spoko, naprawdę, że arbuzik powrócił. Przyda nam się e, ktoś z zadymiarzem Rico, naprawdę. Powiem wam szczerze. No kurde. Ale dobra, bo on użył tych swoich pocisków, więc no trochę słabo też. Ale dobra, widzę, że on ma siedemdziesiąt trzy procent życia. No nie wiem, jak to pójdzie, czy, wy, czy uda się to wygrać i normalnie go zniszczymy, czy no niestety znowu poniesiemy porażkę. Mam nadzieję, że będzie to pierwsze. Czyli właśnie uda nam się to wygrać. Dobra. Genialnie, mogę wziąć tych e, bokserów. Dobra, już jeden bokser został zniszczony w ogóle. O, i super, i ten arbuzik powrócił. I ten e, robot, i ten boss będzie używał teraz swoich rakiet. O jacie. A dobra, teraz on użył tego swojego kombosa, co e, ma Bull też. Bo Bull też ma tego przecież kombosa. Obaj członkowie zostali zniszczeni, o nie! Nie, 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 nie. Nie zgadzam się, no kurde. Serio? Jeszcze mi tak laguje trochę, że to szok. Dobra, słuchajcie. Tak jak mówiłem, była to nasza ostatnia teraz bitewka. No niestety nie udało się wygrać ostatni razy, tylko ten jeden pierwszy raz akurat był sukces. Jeśli odcineczek się wam podobał, to fajnie było, jeśli byście strzelili łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje. Fajnie było, jeśli jest tutaj ktoś nowy i natrafił na ten film, film przez przypadek, to fajnie było, jeśli by strzelił subika z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych produkcjach, bo wtedy na przykład jako pierwszy dostaję właśnie powiadomienia o najnowszych produkcjach z najnowszymi filmami z Brawl Stars, Minecraft, Challenge, Roblox, Mobile Legends Bang Bang, W S I A czy nowe N G, więc naprawdę polecam, bo naprawdę no jest co oglądać, dużo jest tych serii na kanale. Pamiętajcie też o zajrzeniu w opis, bo tam są linki, jest link do serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem. Jest też link do mojego Instagrama, do mojego klubu w Brawl Stars, do moich gier na Robloxie, więc naprawdę polecam. Możecie też, no właśnie naprawdę polecam. No i myślę, że to tyle i trzymajcie się, do usłyszenia i cześć i życzę wam udanych wakacji, siemano i widzimy się w kolejnym odcinku albo w challenge'u. No, to cześć.